Infolinia dla uzależnionych, dobry wieczór.
Halo, dzień dobry.
Dobry wieczór, tak, słucham.
Dobry wieczór. Dodzwoniłam się do telefonu tutaj odnośnie uzależnień.
Tak.
Proszę pani, bo ja już nie wiem, gdzie się udać.
Mhm.
Mam poważne uzależnienie i nie wiem, nie mam z kim o tym porozmawiać, bo ja nie chcę o tym gadać z rodziną.
No to mogłaby się pani udać na terapię gdzieś do psychologa, jak nie chce pani z rodziną.
Proszę pani, ale to jest bardzo poważny temat, bo my mamy... Ja jestem hazardzistką. Ja chodzę do kasyna, przegrywam pieniądze i ja naprawdę poważnie dzisiaj rozważam, czy nie sprzedać domu i nie zagrać w kasynie, żeby odrobić to, co przegrałam.
Mhm. No, tego pani nie odrobi, najwyżej pani dom jeszcze straci. Także ja bym proponowała zaprzestać tej gry.
Ale proszę pani, to jest szansa 50 na 50.
No nieważne, ale przegra pani wszystko i co pani zrobi?
A może wygram, a może wygram. Mnie korci, mnie tak korci.
No jakoś do tej pory pani nie wygrała.
A może akurat to jest ten dzień, proszę pani, może akurat.
Wygrała pani do tej pory?
Kurwa, jak ja wygram, proszę pani, ja będę milionerką.
No jeżeli pani tak rozumuje, to na pewno nikt... No na pewno. Jak nie całkiem bezdomną. <clears throat>
Proszę pani, może akurat to jest ten dzień.
Także ja bym proponowała przestać, a jak pani sama nie może, to najlepiej iść do psychologa i jakąś terapię pod tym kątem.
Ale ja nie potrzebuję terapii, ja potrzebuję wygrać.
Potrzebuje pani, potrzebuje pani.
Ale ja nie, bo jak ja wygram, to już nie będę musiała grać.
A to będzie pani chciała jeszcze zagrać, bo jeszcze będzie chciała pani coś, jeszcze coś i w końcu z powrotem pani przegra to, co pani wygrała. A ile pani lat już gra?
Ale ja wiem...
Halo, ile pani lat gra?
Halo, 10 lat już gram.
I ile pani wygrała?
Chuja wygrałam, nic. Może akurat teraz,
No to jak pani do tej pory nie wygrała, to i teraz pani nie wygra.
ale może akurat to jest ten dzień, no pani kochana.
Na pewno nie, na pewno nie jest ten dzień. Ostatnio też był ten dzień i nic pani nie wygrała. Także proponuję, jeżeli już nie ma pani pieniędzy, tylko chce pani zastawiać dom.
Bo ja już samochód sprzedałam i chuj, dałam na czerwone, wyszło czarne i wyszło czarne.
No. No i co? I pani nie wygrała i milionerką nie została.
Ja myślałam, że ja się kurwa zabiję. Ale powiem pani teraz, że ja myślę, że jak ja sprzedam ten dom, że jak teraz pojadę,
No właśnie. No to będzie pani nic nie będzie pani miała.
no ale może wygram i będę milionerką.
Na razie ma pani dom i to ma pani, a to, co może, to jest głębokie i szerokie. Nie patrzy się, co się może, tylko to, co się ma. A ma pani dom i niech go pani trzyma.
Niech pani powie, ale niech pani tylko powie, że jak już się zdecyduje zagrać, to dać na czarne czy czerwone.
Ma pani nie grać. A niech pani się uda na jakąś terapię najlepiej, do psychologa.
Ale ja wiem, że ja wygram.
Skąd pani dzwoni? Z jakiej miejscowości? Z jakiej miejscowości, skąd pani dzwoni?
Karlin.
A gdzie to jest?
23 km od Poznania. Proszę pani, czarne czy czerwone, bo ja nie wiem.
Eloszka.
Proszę przestać grać, nie zostawiać, nie grać po prostu i koniec.
5 złotych. Trochę mało czasu zostało, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości.
I iść na terapię najlepiej.
Ale ja nie potrzebuję, ja potrzebuję wygrać pieniądze.
Tyle pani powiem. Nie potrzebuje pani. Ma pani dom, niech pani pracuje i to będzie pani miała pieniądze. Bo grom jeszcze się nigdy nikt nie...
A ja jak wygram, to nie będę musiała pracować.
No to niech pani idzie grać. No bo widzę, że ma pani inne teorie i nie da się pani przekonać. Także ja uważam, że powinna pani przestać, dopóki jeszcze ma pani po co żyć, ma pani dom, gdzie mieszkać. Bo za chwilę nie będzie pani miała nic.
Proszę pani, ja już auto przegrałam. Ja
No to jeszcze mało, jeszcze musi pani resztę przegrać.
męża wzięłam pod chuj, że miałam wypadek, a ja przegrałam.
No widzi pani.
Tu jest, proszę pani, naprawdę.
Do tego doprowadziło i teraz pani resztę chce sprzedać.
Bo to jest, proszę pani, adrenalina.
Przegrać. No mówię, niech pani idzie do lekarza i niech się pani leczy, bo pani jest chora, pani potrzebuje pomocy. <clears throat>
A nie mogę iść do kasyna.
Nie, do lekarza.
Ja wiem, że ja wygram.
Dobra, dobranoc.
Proszę pani, niech pani się nie rozłącza. No to kurwa ładnie.